A, jeszcze trochę wyżej.
Nie mogę. O!
A, teraz lepiej.
Doskonale.
A, a, już.
Velmo, nic ci się nie stało?
A, nie. Wchodź.
Ależ ten burmistrz to zajęty facet.
Tak.
Dziękuję, Willard. Trzymaj się, do zobaczenia. Ach, zakochani.
Hmm, silnik jest jeszcze ciepły.
Ciekawe, kto nim jeździł o tak późnej porze.
I to jest zagadka.
Co ona wyrabia?
Gdyby nie dwudziesty wiek, powiedziałabym, że jest czarownicą.
Tak łatwo nie uda mu się nas wykołować.
Tak.
No, gdzie on się podział, Scooby?
Nie wiem.
A?
Dlaczego mi przeszkadzacie i nie dajecie odpocząć, co? Mieszkańcy zapłaczą mi za to! Ha!
Wyślij im rachunek, a nam daj spokój!
Nie! Szaleńcy!
O, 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 bez okularów nic nie widzę.
O, i ja też. O, przepraszam.
O, przepraszam. O, przepraszam.
<laughs> Przepraszam.
Hej, co się stało?
Zapytaj Scoobiego i Kudłatego.
Gdzie oni są?
To nie tajemnica. Co się stało, chłopaki?
Poszliśmy za burmistrzem do jakiegoś magazynu i tam napadł na nas duch.
Coś ty. To potwierdza teorię zbierania owoców.
Jaką znów teorię? Gdybyś widziała, co się działo w domu Thorn.
Hej, my pierwsi opowiadamy, co, Scooby? Tak! Burmistrz to zajęty facet. Ciągle coś odbiera. I ciągle coś zanosi.
Ale co?
Ben, co tu się dzieje? Czemu ten chłopak z psem ciągle mnie śledzi?